Witam, zrobimy sobie zawieszenie tylne w Asix X B osiemnaście, ponieważ troszeczkę przepiskuje i nie odbija tak, jakby człowiek tego sobie wymagał. Także do roboty. Więc tak, serwis tylnego zawieszenia X B osiemnaście Asix, dwadzieścia i pół motogodziny niecałe. Od grudnia, wiadomo, serwis jeżdżony był pierwotnie w sezonie zimowym, więc wilgoć. Nie mam nikomu nic za, za złe, chociaż amortyzator polecam serwisować od razu, bo jest w ogóle nieprzesmarowany. Teraz sobie wyostrzyć. Tulejki chodzą elegancko, stały, jedna i druga, dolna jeszcze gorsza. Wahacz. Smarowany chińskim smarem, tym samym co łańcuch. Także jak ktoś ten lepik poznał, znaczy się, że pasowałoby go wymienić. Nasmarowany wahacz elegancko chodzi. Są troszeczkę ciśnięte, troszeczkę ciśnięte tulejki, ale dlatego, że ja se na tym siadłem. To jest do sześćdziesięciu kilo, czy jakoś tak. A ja ważę troszeczkę więcej, bo tam osiemdziesiąt. Więc jak to się mówi, więc tam się nic nie odzywam, ale zrobiłem wymiary, dołączę. Dobra, składam. Czyszczę to, składam. Dam relację na koniec. No, także zawieszenie złożone.
Łańcuch do przesmarowania, ale leciutko chodzi, jak na automatyczne sprzęgło. Także zaraz przetestujemy jeszcze, jak działa zawieszenie. Dobity amortyzator, zdjęty kondon i ten tulejki przesmarowane, jedne, drugie. Zaślepki tylko zostało do założenia, ale teraz jeszcze podokręcam śruby kontrolnie. No, także na tyle na dzisiaj. Jeszcze na zakończenie filmik z pracy zawieszenia. Jedną ręką, także nic nie skrzypi, nic nie skropie, oprócz nóżki. No. Leluja.